Moi drodzy, to będzie ostatni piknik mocy w tym sezonie. Już 19 sierpnia w przepięknej dzielnicy Hamburga, Blankenese, nad rzeką Łabą, będziemy doświadczać pełni przepływu. Będziemy jak rzeka, płynąć w nurcie naszej energii życia. Będziemy koncentrować się na potędze myśli, konstruować nową rzeczywistość. Będziemy oddychać i odczuwać spokój z obecności w tu i teraz oraz będziemy czerpać energię z otaczającej nas natury. Tego po prostu nie można przegapić. Mocno Was zapraszam. Klikajcie już po bilety na naszej stronie i do zobaczenia.